Termiczne odparowanie jest jedną z wielu metod nanoszenia cienkich warstw metalicznych. Aby przeprowadzić taki proces, potrzebujemy komory próżniowej, źródła pierwiastków, które odparujemy, oraz podłoże. Podłoże znajduje się na specjalnym uchwycie, umieszczone jest centralnie nad źródłem odparowywanych pierwiastków. Metaliczny pierwiastek znajduje się w tyglu z azotku boru lub na elemencie grzejnym. Odparowanie odbywa się w wyniku oddziaływania działa elektronowego lub na drodze termicznej. Gdy metaliczny pierwiastek uzyska odpowiednią temperaturę, to zaczyna parować. Pierwiastki opuszczają tygiel w fazie lotnej i trafiają wprost na podłoże. Podłoże może być podgrzewane przy pomocy specjalnego stolika grzejnego. Podgrzewanie podłoża ma na celu polepszenie adhezji nanoszonej warstwy do podłoża. Inną metodą nanoszenia cienkich warstw jest rozpylanie magnetronowe. W metodzie tej potrzebujemy pola magnetycznego, materiału rozpylanego, plazmy oraz podłoża. Układ jest wyposażony we wlot gazów szlachetnych oraz pompę próżniową. Podłoże umieszczane jest na nośniku, do którego przykładany jest potencjał dodatni. Źródłem pierwiastka metalicznego jest target, do którego przykładany jest potencjał ujemny. Nad targetem znajdują się magnesy, wytwarzające pole magnetyczne, skierowane równolegle do powierzchni targetu. Do komory wprowadzany jest argon, następnie załączane jest zasilanie, co powoduje powstanie plazmy. Następnie przyspieszone jony argonu zostają przyciągane przez pole magnetyczne, uderzają w target i wybijają atomy metalu, które przemieszczają się do powierzchni podłoża.